Zdecydowałyśmy się na udział w projekcie Młodzi Głosują Plus, aby e, zwiększyć e, świadomość obywatelską e, młodych ludzi, żeby pokazać im, jak wybory wyglądają w praktyce oraz zachęcić ich w przyszłości do partycypacji wyborczej. Chciałyś, chciałyśmy pokazać, że jak mawiał Perykles, jeśli ty nie, nie zainteresujesz się polityką, to polityka na pewno zainteresuje się tobą oraz że każdy głos ma znaczenie.
Cała kampania profrekwencyjna była oparta przede wszystkim o przepływ informacji w postaci plakatów, ulotek oraz ogłoszeń. Prowadziłyśmy również wykłady oraz prelekcje dla uczniów naszej szkoły, a także zorganizowałyśmy ankietę, która pozwoliła dostosować do naszej szkoły późniejsze działania. Zaowocowało to w cukierkach rozłożonych wraz z ulotkami po całej szkole, a także happeningu w postaci wyjścia na ulicę wraz ze zrobionymi przez nas plakatami. Te działania pokazywały działalność naszego zespołu. Przez to same wybory były przeprowadzone bardzo szybko i sprawnie, a cieszyły się również bardzo dużym zainteresowaniem. Ludzie mogli oddawać głos niezależnie od siebie na przygotowanych stanowiskach, dostawali również naklejki za oddanie głosu. Liczenie głosów odbyło się bardzo sprawnie, a wynikami podzieliłyśmy się na prężnie działającym Facebooku.
Proces dydaktyczny to nie tylko nauka słówek na języki obce, rozwiązywanie równań matematycznych czy czytanie lektur na język polski. To również nabywanie kluczowych w naszych czasach kompetencji społecznych oraz umiejętności miękkich. Owe kompetencje możemy nabyć właśnie dzięki uczestnictwu w takich projektach jak Młodzi Głosują Plus. Dodatkowo mamy szansę działać na rzecz naszej lokalnej społeczności i robić coś pożytecznego nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Dlatego też serdecznie zachęcamy wszystkich przyszłych uczniów naszej szkoły do brania udziału we wszelakich projektach lub do organizacji własnych projektów, gdyż po prostu jest to naprawdę fantastyczna przygoda, bardzo rozwijająca i wszystkim serdecznie polecamy.